Rzeczywistość dla słuchaczy rapu nie wygląda teraz najlepiej. Powiem więcej, wygląda to wszystko tragicznie, biorąc pod uwagę to, ilu raperów straciliśmy tylko w tym roku. Z miesiąca na miesiąc odchodzą od nas artyści, którzy są z nami od wielu lat i nie tylko, bo taki los spotyka również ludzi rozwijających dopiero swoje skrzydła w muzyce. A wraz z Zobrazuj Mi Rap przygotowaliśmy dla was konkurs, w którym możecie wygrać takie oto rapowe albumy na płótnie. Wystarczy, że zaobserwujecie mnie i Zobrazuj Mi Rap na Instagramie, zostawicie subskrypcję z dzwonkiem i napiszecie komentarz z waszym ulubionym albumem. Wygrać mogą trzy osoby, a dwie pierwsze dostają wybrany album na płótnie, więc chyba warto, natomiast trzecia osoba dostanie dwadzieścia pięć procent zniżki na obraz. A jeśli będziecie chcieli kupić sobie go na własną rękę, to wystarczy, że powiecie, że jesteście ode mnie i z automatu dostaniecie piętnaście procent zniżki, więc sprawdzajcie linki w opisie, a ja lecę już z odcinkiem. Powodów jest całe mnóstwo i często nie są to sytuacje zero-jedynkowe. Wszystko ma swoje źródło, a częstym problemem dzisiejszego rapu jest to, że biorą się za niego ludzie, którzy totalnie godzą się na to, że mogą być następni, a my często się do nich przyzwyczajamy. Mam tu na myśli to, że jest całe mnóstwo przypadków ludzi, którzy żyją drillem. Nie tylko muzycznie i oprócz nagrywania rapu toczą mocne bify uliczne, za które płacą najgorszą możliwą cenę, jaką jest życie. I w zasadzie na tym polega drill, ten prawdziwy drill, którym wszyscy się tak jarają i nie wszyscy wiedzą do końca, na czym to polega. W zasadzie na całym świecie giną przez to ludzie. Dzisiaj zostaniemy jednak przy U S A, bo w zasadzie od tego zaczął się mój kanał i zajawa tym tematem, więc dzisiaj lecimy z tematem Jacksonville, o którym chciałem nagrać dosłownie od roku, ale zabieram się za to właśnie teraz, więc chyba lepiej późno niż wcale. I może rozpocznijmy sobie od prezentacji bohaterów dzisiejszego odcinka, więc kolejno pogadamy o youngeen Ace. Według mnie bardzo utalentowanym chłopaku, który urodził się w Chicago, ale ostatecznie pozostał na Florydzie, przez to, że jego matka ledwo wiązała koniec z końcem, wychowując dwanaścioro rodzeństwa i zmusiło ich to do przeprowadzki do Jacksonville. Natomiast jego ojciec siedział w więzieniu, przez co młody Ace wychowywał się bez najbliższego wzorca w życiu młodego chłopaka, więc musiał szukać go gdzie indziej. Jego bohaterem był wujek, który niestety zmarł, gdy Ace miał czternaście lat. Taka tragedia w wieku nastoletnim może wyrządzić dużo złego, bo to właśnie mając lat czternaście jesteśmy bardzo podatni na wpływ otoczenia i kształtujemy się jako człowiek, co młody chłopak wykorzystał w złym kierunku i poszedł w uliczne życie. Chciał w jakiś sposób przekazać to, co leży mu na sercu, dlatego wziął się za muzykę, która stała się jego ogromną pasją, a wraz z innymi ziomkami założył grupę A T K, znaną szerzej jako Ace Kill. Od dwa tysiące czternastego roku radził sobie jako tako z muzyką, ale jedną z jego najlepszych cech była wytrwałość, bo dopiero po czterech latach w dwa tysiące osiemnastym roku coś tam zaczęło się dziać bardziej na poważnie wokół jego osoby. Joolio Foolio to drugi bohater dzisiejszego odcinka. Urodził się w Duval County, gdzie również dorastał i jak to sam przyznał, nie miał dobrego dzieciństwa. W zasadzie czerpał z niego tyle, ile mógł, ale nie był w stanie wynieść wiele wartości. Rapował na początku dla samego siebie, nie brał tego na poważnie i traktował bardziej jako odskocznię czy pasję, jednak jak wiele chłopaków z getta, postanowił na pewnym etapie rzucić szkołę, co zmusiło go do utrzymania się w jakiś sposób bez wykształcenia, więc wziął się za muzykę na poważnie.
Nie miał jednak siana na to, żeby chociaż wynająć studio, więc łapał proste uliczne zlecenia, które, jak pewnie doskonale zdajecie sobie sprawę, mijały się z prawem i to dość mocno. Udawało mu się coś nagrywać i robił tak aż do dwa tysiące piętnastego, gdzie wypuścił pierwszy, bardziej rozpoznawalny numer Coming Up. Kasa z muzyki zaczęła do niego powoli spływać, między innymi przez koncertowanie, a wraz z kumplami postanowił założyć ekipę K T A, której nazwa w rozwinięciu to Kill Them All. W rapie radził sobie bardzo dobrze i pewnie zastanawiacie się, kiedy i jak zaczęła się spina między dwoma bohaterami tego materiału. Otóż był to zwykły przypadek i nieporozumienie w dwa tysiące siedemnastym roku, które jednak rozpoczęło B V wojnę, w której nie brakuje ofiar. Nie do końca wiadomo, czym owy przypadek był, ale dziś to już nieistotne. Chociaż mówi się za kulisami, że miał spowodować to youngeen Ace, który podobno postrzelił Mukiego, ziomka z K T A. Jeszcze w dwa tysiące siedemnastym beef eskalował do poważnej wojny, bo zginął osiemnastoletni Zion Brown, kuzyn Foolio, którego ciało znaleziono w jego domu. W tej sprawie aresztowano dziewiętnastoletniego Deontre Thomasa, powiązanego z ekipą A T K. Rok później miejsce miała bardzo poważna w skutkach strzelanina, drive-by shooting, w którym zginął brat i dwóch przyjaciół youngeen Ace'a. Celebrowali wówczas urodziny, gdy w zasięgu pojawili się oponenci, którzy nie wahali się oddać strzałów. Ace został postrzelony osiem razy, ale udało mu się przeżyć. Musiał stawić się jednak przed sądem ze względu na to, że znaleziono przy nim broń. Jego zdaniem odpowiadali za to ludzie z K T A. Było to dla niego oczywiste, mimo że Foolio jasno temu zaprzeczał, ale wiecie, jak to jest. Niedługo później został wysłany na areszt domowy, a jeszcze przed tym wytatuował sobie trzech zmarłych bliskich na swoim brzuchu. Podczas aresztu stworzył dwa mixtape'y, które pozwoliły mu opowiedzieć o trudnych wydarzeniach, które spotkały go w ostatnich miesiącach. A Foolio cały czas żartował z Ace'a, postując na przykład takie rzeczy. Jak sami widzicie, wyśmiewa się ze zmarłego przyjaciela rapera. W dwa tysiące dziewiętnastym zginął Boss Goon, raper, który był bratem przyjaciela Ace'a, ksoo. Zaledwie miesiąc później zginął szesnastoletni Bibi Osama z K T A. Był to bardzo bliski przyjaciel Foolio, który po śmierci szesnastolatka wypuścił track B B Story, który go upamiętniał. Natomiast ksoo w swoim diss tracku, który wydał niedługo później, opisał i w zasadzie przyznał się do tego, że to on zabił Osamę. Wojna między A T K i K T A zaszła już za daleko. Diss tracki zbierały miliony wyświetleń, a wymiana ognia i strata kolejnych ludzi tylko napędzały obie strony. Foolio został postrzelony, ale jakoś z tego wyszedł, a w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku celem stał się youngeen Ace, który przebywał w hotelu w Georgii. Sam przetrwał strzelaninę, ale stracił kolejnego przyjaciela, natomiast trzech sprawców okazało się być z Jacksonville. Czyli wszystko bardzo sprawnie łączy się w całość. Powodem ataku była ofensywa na ekipę K T A, w której życie straciło dwóch kumpli Foolio, Rod K i Spas dwa X. Zginęli dzień po dniu. piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku zginął Lil Buck z K T A, który został postrzelony w głowę w galerii handlowej. Trzech mężczyzn zaczęło uciekać z miejsca zdarzenia, a policja ruszyła w pościg. Udało im się uciec. Skradli samochód, ale rozbili go na jednym z osiedli, po czym znów zaczęli uciekać. Ksoo w osobnym kierunku, a dwójka jego ziomali w innym. Na końcu postanowili włamać się do domu, wziąć kobietę za zakładnika i przebrać się w ubrania jej męża, natomiast niedługo później zadzwonili po kogoś, żeby odebrał ich z miejsca zdarzenia. Wszyscy uciekli, ale dwójka chłopaków została rozpoznana po tatuażach. Byli to Dominic Barner i Leroy Whitaker. Natomiast Barner postanowił sprzedać ksoo, i powiedział, że to on strzelał, wsypał też jego ojca, który był kierowcą odbierającym ich z domu, na który napadli. Niedługo później aresztowano w związku z tą sprawą ksoo, jego ojca, a sam raper, wypuszczając mixtape, wrzucił na okładkę zmarłych oponentów. Atak na Lil Bucka był podobno w odwecie za brata ksoo, Bazguna. Gość trafił do więzienia, skąd wrzucił nawet film, w którym widać, że strażnicy są na niego ładnie mówiąc cięci i wspomniał tam, że jest niewinny i tak dalej, ale właśnie gdy był za kratami, dopadła go kolejna sprawa, bo oskarżono go o zabicie Bibi Osamy, szesnastoletniego ziomka Foolio, a jeśli okaże się, że jest winny, to bardzo możliwe, że spędzi resztę życia za kratami. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ekipa A T K wypuściła niby parodię Thousand Miles, która poszła viral. Nieświadomi niczego ludzie nucili to pod nosem, a track był niczym innym jak kolejnym dissem w K T A, gdzie lecą mocne słowa w stronę zmarłych oponentów. A Foolio naśmiewał się też z drive-by'a i zmarłych przyjaciół oraz brata Ace'a i sam w kwietniu wrzucił klip, w którym leży na cmentarzu na plakacie, który widzieliście przed chwilą. piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Foolio został zatrzymany za nielegalnie przyciemnione szyby w samochodzie i zaczął uciekać. Chciał ukraść nielegalne rzeczy, które miał w pojeździe, a gdy go złapali, przyznał się do ukrywania w nim dwóch pistoletów, natomiast policja znalazła tylko jeden. Został wówczas umieszczony na areszcie domowym, wypuścił też diss track o nazwie List of Death Ops, gdzie nawija o trzydziestu zmarłych oponentach. Miesiąc po tym, jak wrzucił diss, ktoś wbił się do jego studia nagraniowego i usiłował go zabić, ale nic poważnego mu się nie stało. Aresztowano też Mukiego i Slugga T z K T A za posiadanie broni palnej w związku z operacją policji o nazwie Wrap Up, która miała powstrzymać rozprzestrzenianie się przemocy w muzyce. Ziomek Mukiego, spottemgottem, którego pewnie kojarzycie, miał na niego nakapować, a przynajmniej takie były plotki, a A T K Y B Z zlikował dokumenty, które to niby potwierdzały, jednak zdementował to sam Muki, który na story napisał, że to wszystko kłamstwa. spottemgottem w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku sam miał problemy, bo zgłoszono, że celuje i wymachuje bronią na parkingu w Miami, a gdy policja stawiła się po niego do pokoju hotelowego, nakryli go leżącego z A K czterdzieści siedem na łóżku i oczywiście zawinęli go ze sobą. Wydają się to oczywiście bardzo poważne zarzuty, ale jak się okazało, dostał możliwość zapłacenia kaucji osiemnaście tysięcy dolarów, co bez trudu zrobił. Jednak dwa miesiące później, gdy raper jechał sobie spokojnie autem, drugi pojazd się do niego zbliżył i wystrzelił ponad dwadzieścia pocisków w jego stronę. Na szczęście spottemgottem dostał jedynie w biodro, a jego ziomek w nogę i wyszli z tego wszystkiego cali, a nie aresztowano sprawcy odpowiedzialnego za drive-by, jednak mówi się, że byli to goście z A T K. Youngeen Ace przeniósł się do Houston, gdzie prowadzi spokojniejsze życie i jak to sam powiedział, chce tylko zarabiać pieniądze, ale nadal trzyma się starych ziomków. Foolio powiedział, że nie chce już disować zmarłych w trackach, ale wojna jak była, tak jest i pewnie nic tego tak na dobre nie powstrzyma. Ode mnie to dzisiaj tyle, jeżeli film wam się spodobał, to możecie strzelić łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Trzymajcie się, no i do następnego.